Zobaczmy szybko, co chcemy faktycznie zbudować, żebyśmy mogli sobie lepiej zwizualizować to, co będzie efektem końcowym naszej gry. Więc jak widzicie, mamy naszego Ponga. To będzie nasza gra, którą będziemy budować. Co musimy mieć w rzeczywistości na ekranie? To przede wszystkim okrągłą piłeczkę, która nam się porusza, ale tym zajmiemy się już za chwilę. E, nauczycie się, jak rysować okręgi. Poza tym chcemy mieć paletkę naszego gracza, która rusza się tak jak nasza myszka. Chcemy mieć przeciwnika, który będzie sterowany przez komputer, będzie miał trochę sztucznej inteligencji, więc też naprawdę fajny, fajny temat, aczkolwiek w sposobie, w którym tutaj to zrobimy, będzie on bardzo prosty. E, chcę mieć trochę logiki gry, która będzie nam po pierwsze odbijała piłeczkę w zależności od tego, w którym momencie, w którym miejscu na paletce w nią uderzymy. Jak trafimy mniej więcej w sam środek, to um, odbije się nam prosto, im bardziej bliżej krawędzi, tym pod większym kątem, z większą prędkością. Chcemy, żeby przekroczenie krawędzi ekranu, czyli nietrafienie w piłkę, spowoduje, że piłka się zresetuje na środku, tak jak to już widzieliście kilka razy. No i oczywiście, tak jak widzieliście przed chwilą, ekran końcowy. Poza tym chcemy narysować siatkę. Chcemy mieć wyświetlany wynik. I to w rzeczywistości stworzy nam grę. Więc po prostu weźmy się do roboty.
Dobrze, więc mamy nasz czerwony kwadrat, który się porusza, ale co chcemy, żeby się stało, to żeby zamiast opuszczał nasz ekran gry, kiedy dojdzie do tej, do tej krawędzi ekranu, zamiast właśnie, żeby go opuszczał, odbijał się po prostu w przeciwną stronę. Ok, więc zobaczmy, co dzieje się w naszej funkcji moveEverything. Tutaj naszej wartości x piłki, czyli temu, jak się porusza horyzontalnie, po prostu za każdym razem, za każdą klatką gry dodajemy jeden. Czyli w rzeczywistości to nie ma możliwości nawet zmienienia się, to zawsze po prostu będzie się zwiększało i zwiększało i zwiększało i zwiększało, tak właściwie w nieskończoność. Co możemy wykorzystać, to znowu nasze zmienne. Zrobimy sobie zmienną ball speed x i niech ona wynosi nam dwa, żeby troszeczkę się ta piłka szybciej przemieszczała. Teraz, jako że to jest ponownie tylko odwołanie do, do tej wartości, możemy to sobie wpisać tutaj i poza tym, że nasza piłka się będzie poruszać trochę szybciej, to nic się nie zmieni. Dalej przemieszcza się cały czas w prawą stronę, do czasu aż ona faktycznie go opuści, ale się jeszcze nie odbija. Jak możemy zrobić, żeby ta piłka się odbijała? Zastanówmy się nad tym. Pamiętacie te wartości, które wam wcześniej pokazywałem, które pokazywały się nam w konsoli? Mówiły nam o dokładnej wartości ball x. Skoro wiemy, że nasza szerokość wynosi osiemset, to możemy po prostu sprawdzić, czy nasza piłka nie przekroczyła ośmiuset i jeżeli tak się stanie, no to wtedy możemy zmienić nasz ball speed na, na coś innego.
Zaimplementujmy to. Zrobimy sobie if, czyli jeżeli. No i teraz co? Ball x jest większe niż osiemset, to wtedy możemy sobie zrobić, że ball speed x to jest minus dwa zamiast tego. Bo pamiętacie, że dodatnie wartości przemieszczam w prawo, ujemne wartości przemieszczam w lewo. Zobaczmy, co się teraz stanie. Przemieszczamy się, przemieszczamy, przemieszczamy. Dochodzimy do krawędzi i się nam piłka odbija. Oczywiście nie stanie się tak z drugiej strony, ponieważ nasza logika nie działa z lewą, w lewą krawędź, ale to też za chwilę poprawimy. Jedno, co tutaj nie wygląda fajnie, to jest to właśnie minus dwa, bo jeżeli byśmy mieli jakąś funkcję w naszej grze, a to też potem zaimplementujemy, żeby nasza piłka poruszała się szybciej, to przy odbiciu nasza prędkość by spadła. Zobaczcie, jeżeli byśmy sobie zrobili tutaj, że dziesięć, to kiedy teraz dojdzie nam piłka do naszej krawędzi ekranu, odbija się z powrotem do dwójki. Nie do końca o to nam chodzi. Zrobimy sobie to dwa, dlatego tutaj zamiast tego dwa możemy sobie zrobić ball x razy minus jeden, czyli po prostu odwrócimy tą wartość, która jest obecnie, na negatywną. I bam, odbijamy się dokładnie z taką samą prędkością. Możemy to nawet skrócić napisania po prostu minus ball x. Stanie się dokładnie to samo. Tadam. Ok, kolejną rzeczą, która mi się nie podoba w tym kodzie, to jest to osiemset. Obecnie pamiętamy o tym, że nasza osiemset to jest nasza szerokość, ale e, wpisywanie na twardo różnych wartości nie jest najlepszym pomysłem. E, a już wcześniej wykorzystywaliśmy coś takiego jak właśnie canvas width i canvas height, czyli te wartości są zapamiętane w tym, w tej zmiennej, w tej kanwie. Ona wie, że szerokość naszego okienka wynosi te osiemset. Jeżeli byśmy potem chcieli zmienić wielkość gry, to możemy to bardzo szybko i łatwo zmienić, nie przejmując się całą resztą kodu, bo nic nie jest zakodowane na twardo. Generalnie wydarzy się dokładnie to samo. Przyspieszymy trochę grę, żeby nie trzeba było tak długo czekać, czyli zwiększymy to do pięciu. Dochodzimy do krawędzi i odbijamy się. Możemy zrobić dokładnie to samo z lewą stroną. Stworzymy sobie nowe if, tylko że teraz, jeżeli jest mniejsze od zera, bo to jest nasz początkowy punkt, to wtedy mamy dokładnie ten sam kod, czyli nasza obecna wartość, która będzie wtedy minus jeden, e, przepraszam, minus pięć w tym wypadku, pomnoży się znowu razy minus jeden, a dwa minusy dają plus, czyli wyjdzie znowu ponownie na pozytywne wartości.
Więc teraz mamy w rzeczywistości piłeczkę, która będzie się nam odbijać w nieskończoność od krawędzi do krawędzi. Co teraz możemy jeszcze zrobić, to rozdzielić nasz kod rysowania, ponieważ nawet na chwilę obecną z tymi kilkoma liniami już trochę jest przytłaczający i przyprawia o ból głowy, a, a się on w rzeczywistości jeszcze trochę powiększy. A drugą rzeczą, którą chcę osiągnąć, to za każdym razem, kiedy chcę coś narysować, to zamiast wykorzystać dwóch linijek z tekstu, chciałbym wykorzystać jedną. Dobrze, więc utwórzmy sobie funkcję narysuj prostokąt, const rectangle. I pamiętajcie o tym, że nazwa funkcji to jest tylko coś, do czego wy się chcecie potem odnieść. Możecie ją nazwać jakkolwiek sobie chcecie, możecie sobie nazwać po polsku narysuj prostokąt i też będzie dobrze. Wcześniej robiliśmy tutaj dla funkcji tylko same nawiasy. W tych nawiasach możemy też pisać parametry, które muszą zostać przekazane do tej funkcji. I to teraz wykorzystamy. Czyli sobie zrobimy position x, position y, width, czyli szerokość, height, wysokość i kolor jako kolor. Teraz możemy sobie skopiować jeden z naszych kwadratów i teraz faktycznie możemy się do tych wszystkich rzeczy, które się w tym znajdują, odwoływać, ale tylko i wyłącznie wewnątrz tej funkcji, czyli wewnątrz te, tego, co dzieje się pomiędzy jednym nawiasem a drugim. Czyli możemy sobie to zrobić po prostu kolor i to możemy sobie całe skopiować, bo to generalnie wychodzi na to samo. No i świetnie, jak sobie teraz zrobimy draw, zrobimy sobie draw rectangle i już od razu nam podpowiada, że musimy mieć naszą pozycję X, naszą wysokość, czyli canvas width, canvas height. I teraz z tą różnicą, że teraz dodatkowo dopisujemy nasz kolor po kolejnym przecinku. I możemy zrobić to samo dla tej każdej pozostałej elementu, który tutaj budujemy. Czyli to sobie skopiujemy, wkleimy sobie do tego. To jest white, to jest obecnie red.
Więc w samym działaniu naszej funkcji, e, naszej gry nic się nie zmieniło. Jak sobie teraz odświeżymy, to dzieje się dokładnie to samo, co się działo wcześniej. Z tą różnicą, że wygląda to już zdecydowanie dużo czyściej. Ale przydałoby się nam teraz skomentować trochę tych rzeczy, po to, żebyśmy wiedzieli na przyszłość, co się gdzie dzieje. Żeby zrobić komentarz, dajemy dwa slashe i cokolwiek się dzieje w linijce po slashu, jest ignorowane przez JavaScript w kompilacji kodu. To jest tylko dla nas informacja jako programisty, co się dzieje. Możemy sobie napisać, że na przykład na, na linijka, a może nawet po prostu, żeby było bardziej czytelnie, narysuj tło, narysuj piłkę, narysuj, narysuj paletkę gracza. Ok. Jak widzicie, ponownie dalej się nic w naszym JavaScriptie nie zmieniło, dalej się kod kompiluje tak samo, ale my wiemy, co się gdzie dzieje. I teraz przy okazji jeszcze warto przypomnieć o tym, dlaczego w ogóle rysujemy tło. Bo dla nas to wygląda wszystko fajnie i pięknie, ale jeżeli sobie to skomentujemy, czyli to nie będzie wykonywane teraz przez JavaScript, zobaczcie, co się teraz stanie, jak odświeżymy yy, naszą grę. Powstaje jedna długa czerwona linia. Ona się zaraz odbije w drugą stronę, zaraz się pokażę z tej strony. Gra dalej działa tak, jak powinna, tylko że elementy, które są już narysowane, one się w teorii nie kasują. Czyli musimy po prostu coś na nich narysować na górze, żeby po prostu wyglądało to jak odświeżanie czegokolwiek. Czyli to jest dla nas po prostu takie odśwież ekran. Możemy sobie napisać narysuj tło i odśwież ekran. Oczywiście to jest w cudzysłowie, ponieważ to jest takie pseudo odświeżanie ekranu.
Teraz, kiedy chcemy narysować okrąg, a nie wiemy, jak to zrobić, najlepiej otworzyć dokumentację.
Jak wygląda tworzenie e, renderingu koła na kanwie? Draw full circle. I nam podpowiada, że tak. Musimy na, naszej, na naszym kontekście najpierw zacząć ścieżkę, następnie zrobić arc, czyli zrobić jakiś e, promień, ponieważ Canva nie posiada czegoś takiego, jak jest tutaj, że fill rectangle. Po prostu musimy stworzyć jakiś kształt, a następnie musimy go albo zrobić stroke, czyli tylko zrobić jego obrysowanie, możemy zrobić fill, czyli wypełnienie. Um, I to przyjmuje kilka argumentów. Po pierwsze pozycja x, y, następnie promień początkowy i końcowy angle. Ok, więc sobie to możemy zgumować, e, przepraszam, to sobie możemy zgumować, nie będziemy rysować piłeczki. I zrobimy tak, tak jak tam powiedzieli. Więc mamy canvas context, begin path, robimy dalej canvas context, arc. I mamy tak, pozycję x, to będzie nasze ball x, następnie pozycję y. Zrobimy sobie na razie pięćdziesiąt, bo to będzie potem regulowane przez naszą myszkę. Promień. Hmm. Zrobimy sobie na początek może dziesięć na promień i początkowy kąt. Jeżeli chodzi o rysowanie kształtów w JavaScript i szczególnie na Canvie, one biorą radiany, a nie, a nie dokładny kąt. Co to są radiany? To jest po prostu trochę skomplikowanej matematyki, w której obliczamy, jak co się dzieje. W rzeczywistości potrzebujemy jako na punkt początkowy zero, a na punkt końcowy math pi dużymi literami razy dwa. Tutaj mamy taki mały podgląd na to, jeżeli byśmy mieli jedno e, pi, to wtedy to jest pół okręgu, dwa pi to są dwa okręgi i tutaj mamy wyszczególnione to, jak to się dzieje. Generalnie to jest po prostu przeliczenie kąta na radiany. Czy ma być anti-clockwise czy, czy clockwise, ale tego nie musimy wpisywać. Czyli czy ma iść zgodnie z ruchem wskazówek zegara, czy przeciwnym ruchem wskazówek zegara. Jak rysujemy pełne koło, nas to tak w rzeczywistości nie obchodzi. I następnie robimy canvas context, fill. Oczywiście, żeby nasza piłka nie była czarna, musimy jeszcze zrobić canvas context, fill style, red. Teraz jak sobie odświeżymy, mamy naszą piłkę, która się przemieszcza, jest okrągła. Możemy ją nawet troszeczkę zwiększyć, żeby była bardziej widoczna na chwilę obecną. I jeżeli, patrzcie, jeżeli byśmy tutaj sobie zmienili to math pi na razy dwa na jedną, to mamy tylko połówkę. Jeżeli byśmy zrobili początkowy punkt gdzieś indziej, czyli byśmy zrobili go na przykład w pozycji math pi przez cztery, bo czemu nie? Mamy taki dziwny ułamek naszego wypełnienia.
Ale zostawmy to tak, jak jest. Co jest w tym wszystkim najważniejsze, dlatego też pokazywałem Wam wcześniej, dlaczego oddzielamy draw rectangle. Teraz mamy już cztery linijki, żeby narysować jeden kształt. E, tym nie musimy się w ogóle przejmować, no bo to będzie identyczne dla każdego okręgu. Dlatego zrobię sobie nową funkcję. Const e, draw, draw circle, narysuj okrąg. I sobie weźmiemy tak, trzy rzeczy. Pozycję x, a właściwie różnica, jeszcze tutaj ważna informacja, różnica pomiędzy prostokątami i kształtami jest taka, że pozycja x i y to będą początkowe, to będą centralne pozycje w tych kształtach, czyli to będzie centrum naszej kulki, a nie górny lewy róg, jak to było w przypadku kwadratu. Spora różnica, ponieważ jak widzicie, tutaj nam piłeczka dochodzi tylko do połowy, a nie do, a nie do górnej lewej krawędzi, jeżeli chodzi o to odbijanie. Ok, to sobie możemy skopiować do naszego draw circle. Więc tak, potrzebujemy tutaj tak center x, center y, radius, czyli promień, no i kolor nam się przyda. Kolor. Zrobimy sobie draw circle. Skopiujemy sobie te trzy wartości na początek i kolor red. Musimy, możemy teraz całkowicie zapomnieć o tym, bo to będzie identyczne dla każdego okręgu. Jedyne, co musimy teraz zmienić, to tutaj poprawić, że to jest kolor. No i tutaj pokazać, że wykorzystujemy te rzeczy. Jak odświeżymy, mamy dokładnie to samo, natomiast w naszym kodzie rysowania znajduje się to wciąż na jednej linii, a to mamy wyrzucone gdzieś do funkcji pomocni-, pomocniczej na, na zewnątrz. Możemy sobie zmienić dalej kształt z powrotem na dziesięć. I mamy już fajną piłeczkę, która nam się odbija w dwie strony. Co zrobimy w następnej lekcji, to na pewno będziemy chcieli, żeby nasza piłeczka też zaczęła się odbijać wertykalnie, czyli od górnych krawędzi, bo to też się na pewno nam zdecydowanie przyda.